Cześć, witam was MikoLiks w kolejnym gównianym funny moment.
Momencik. Bo to są małe skoczki. Damy małysze. O! Kocurki małe. Goodbye życie, nie? No i zajebiście. Zginęliśmy, ale odcinek już trwa siedemnaście minut i zaraz u mnie dojdzie do burzy prawdopodobnie. Ja nie kończę odcinka. Mam wam coś jeszcze do pokazania.
Bardzo proszę.
O, uderzyłem się. Tutaj jak widzicie, tak można powiedzieć, że się zbiera na burzę. Można tak powiedzieć, ale tutaj mamy tutaj. Dobrze jest. Polecam. Siema. Byście mogli zauważyć, sobie pączka ekipy przetestujemy. Bardzo dobry. Tragedia. No czemu? No rzucaj już. To są jakieś bugi, czy na Bedrock Edition tak działają te gasty? Pozbieram se to.
Uuu, albo prawie, albo nawet rok. Ja no rok może nie. Ale jak widzicie, oswoiłem się z kamerką. Kamerka to jest bieżnia. Kamerka to jest dobra. Kurde. I ukryj się. No jak zabijecie więcej niż trzech y, wrogów, to macie taki zastrzyk. Więcej niż trzech y, wrogów, to macie taki zastrzyk. Nikt nie wiedział. Fuck. No. Tak to jest, jak się gada do kamery i się nie skupia na grze.
No nie! Ja pierdzielę, co za debil zasrany. Jak zwykle. Nienawidzę creeperów, no zawsze muszą mi kurde niszczyć. Ale zagrożenie! Wow! Boję się! Co mi zrobicie? Połaskoczecie? Ja pierdzielę! Potrafił wyskoczyć poza to, tak? Znowu panda.
No patrz, nie pójdą. No nie pójdą dziady. No ja pierdzielę. Ty chodź. Chodź. Kurde, chodź tu. Ale ta smycz działa. Się rozrywa przy pierwszym. O właśnie. Tak wyskocz, kurde. I masz tu włazić. Zapraszam. Nie wiem, czy one wyskoczą z tego. Mam nadzieję, że nie. Chodź tu. Idę po kolejne.
Też tym samym kolego nagrywałem rok temu. Na kanale Urbex Team. Właśnie. Yy, zwiedzanie opuszczonej kopalni. <laughs> Kopalni. Piekarni. Przepraszam, ale no tak. Tak mi się... Prędkość tego gównianego internetu powala.
E, może tam nie wjeżdżajmy?
No. Jedziemy tam?
E, nie, on tam z tyłu jest zaraz.
Jedziemy, dobra. Dobra!
Ale wyjedziesz tyłem.
Nie takie rzeczy robiliśmy.
Ale wyjedziesz tyłem.
A jak?
Jakby to był jakiś te...
Bagno.
No. Nie, dobra, ja się boję.
Czego?
No, że ty w jakieś bagno wjedziesz. A, czy... Dobra, cofaj.
Już się wkopaliśmy, ja!
Dobrze, dobrze. A, okej. Nic mi nie zrobisz, nic mi nie zrobisz. Ui! Aha, nic mi nie zrobisz. A, czekajcie. Fuck, jednak mi zrobisz.
Zrobisz mi loda?
Nie czyż nie, o fuck. I po co się było wygłupiać? Ja pierdzielę, po co się było wygłupiać? I co, byczku, byczku? Dobra, póki co kończymy ten odcinek, ja odczekam ten efekt.
Siema.
Cześć, dzisiaj odcinek bez sensu. Czy po prostu nie dużo.
Mieszkam koło bobrów. W tym filmie tarzam się w błocie. Tama bobrów. Na takim strumyku. Ale to gównem śmierdzi. Ty.
Jeżeli wam się podobało, to nic nie róbcie.